Cześć dziewczyny, dzisiaj Wam pokażę te brokaty, o które ciągle pytacie, żeby Wam nakręcić filmiki. Tutaj są złote. Nie wiem, tam będę się starała właśnie tak bardziej je pokazać. No dla mnie ten hashtag dwadzieścia siedem to też jest złoty. To jest takie, takie bardziej, yy, nie jest taki żółty, o. Ten hashtag czterdzieści sześć to taki bardziej yy, rose gold, a ten hashtag dziewięćdziesiąt sześć to już taki trochę w rudy wpadający. No i tutaj macie porównanie P trzysta osiemdziesiąt cztery i hashtag dwadzieścia. One są podobne. Ten P hashtag dwadzieścia bardziej yy, wchodzi w taki róż. Tutaj czerwone. Ten hashtag pięćdziesiąt osiem jest y, bardziej brokatowy. Wszystkie hashtag i jakiś numer to są takie bardziej y, brokaty. M-ki są troszeczkę y, z kolorem jakby podbite. No mam nadzieję, że coś Wam to pomoże w wyborze koloru. No one wszystkie są fajne. Ja, ja to ogólnie uwielbiam brokaty. No a teraz są te takie <laughs> te są genialne. Te trzy. Znaczy one wszystkie są fajne, ale ja sobie teraz zrobiłam ten M M zero dziewięć. No Jezu, jak on się mieni. W różne drobinki. Ten P hashtag trzydzieści osiem jest bardzo, bardzo podobny i P hashtag czterdzieści osiem. No to no, są genialne.
Trochę czarnych. Ten P hashtag osiemdziesiąt, on jest taki jakby mniej czarny. Jakby lekko, lekko szarawy. Tutaj w tych innych widać, jakie drobinki tam wpadają. O, tu jeszcze czerwony się zapodział. Ten czerwony to jest piękny. Ten dwa dwa trzydzieści dziewięć też we fiolet wpadający. M M zero pięć jakiś taki bardziej niebiesko-zielony. No, one są fajne. <laughs> Które nie są fajne. Uwielbiam brokaty. Nawet te zielone są fajne, tylko że zielone to akurat to może nie dla mnie. Na paznokciach. Jako kolor mi się bardzo podoba. Szczególnie ten M M dwadzieścia cztery. Taka jakby butelkowa zieleń. Hashtag sześćdziesiąt trzy. No jest genialny. Takie są namieszane te kolory troszeczkę, nie? Dobra. Teraz przechodzimy tutaj trochę we fioleciki. M M osiemnaście też jakaś taka dziwna drobinka z różnymi kolorkami. Ciężko uchwycić te kolory, powiem Wam. Nie wiem, może będę musiała jeszcze w świetle dziennym coś zrobić. Tak jak zawsze mówię Wam na live'ach, piszcie, to w wolnym czasie mogę jeszcze na WhatsAppie wysłać, bo na WhatsAppie to nie jest takie przekłamane zdjęcia, nie? Ten M M zero osiem to to jest jakiś z drobinkami czerwonego i granatowego. Patrzę, może jeszcze jakąś lampę inaczej ustawić. No one są jakby odrobinę ciemniejsze. Jak się pokazują. No każdy kolor wychodzi inaczej tutaj pod, w tej kamerze. Ten dwa dwa trzydzieści osiem to to jest czarny z fioletem. Super kolor. No wszystko zależy, kto co lubi, nie? Te są niby podobne, ale jednak inne. T P hashtag dwadzieścia cztery to jest prawie że sam brokat. Tutaj są takie niebieskawe.
Też z różnymi drobinkami jakby. No te pięćdziesiąt osiem, jedenaście, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem są też tak bardzo ciekawe. Są po prostu inne. O, i teraz nam się tutaj zmieszały ze srebrnymi niebieski. Ten y, dwieście osiemdziesiąt jeden srebrny to jest taki mocny, do czerwonych się nadaje i czarnych. dziewięć siedem jeden delikatniejszy. Tutaj bym powiedziała, że zero dziewięćdziesiąt to już tak do pasteli mógłby być. A sto dziewięćdziesiąt to jest z takimi różnymi drobinkami. No tutaj jak pokazuję brokaty, to pokażę Wam jeszcze te wszystkie inne pastelowe, znaczy pastelowe, kolorowe brokaciki, żeby to było też wszystko w jednym filmie nagrane. No tutaj macie <laughs> trochę lata zimą, chociaż dziewczyny uwielbiają tam róże, nawet zimą. No się tam widzicie, mienią się różnie, każdy jest inny. To nie ma tak. Dla mnie to róż nigdy za dużo. Takie różne fajne odcienie. No tutaj od razu pięć pokażę. Teraz przechodzimy w jakieś takie bardziej błękitne, miętowe. No. Tu mamy tak troszeczkę zielone. Zrobimy po trzy. Widzicie tą różnicę? Ten P hashtag dziewięćdziesiąt jeden to jest więcej tego brokatu, a tutaj są jakby takie drobinki w tych dwóch po bokach. To bardzo podobnie. Teraz mamy lato. <laughs> Chociaż zauważyłam, że to nie jest powiedziane. Każdy nosi co chce.
Ja nie wiem, czy teraz czy wszystkie pokazałam. Tak, tak, różowe pokazywałam.